Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Tym razem to nie Weronika Książkiewicz, a Paulina Gałązka. Witam ciebie serdecznie.
O Boże, ale wspomniałeś taką cudowną aktorkę. Tak, Paulina Gałązka, pozdrawiam was serdecznie i bardzo miło jest się pojawiać u tego pana na kanale.
Dziękuję bardzo, bo ostatnio rozmawialiśmy przy okazji premiery Furiozy i znowu charakterystyczna rola, tym razem pierwszoplanowa. Trudne chyba były przygotowania do filmu. Ja bym tak nie dał rady, jakbym był aktorką.
<laughs> A kto wie?
Żartuję, żartuję.
Kto wie, musielibyśmy się zamienić miejscami. E...
Z moją figurą, no nie wiem, chyba jakiś tam trzeci plan prędzej.
A, znalazłaby się rola także i dla ciebie.
O, no to jak będzie druga część Dziewczyn z Dubaju, to wymienimy się numerami telefonu, zadzwonisz do Marysi, do Dody, czy tam do Emila i postaram się o angaż.
Albo do Moniki Figury, naszej e, casting director, która uważam, że zrobiła wspaniałą e, robotę tutaj z obsadą.
Ale co, obsadzili cię po warunkach, czy po umiejętnościach aktorskich?
<laughs> Chyba po wszystkim. No tutaj to było rzeczywiście bardzo trudne, no bo e, pierwowzór mojej postaci, moja postać jest trochę na podstawie dwóch, o, życio, dwóch życiorysów jakby stworzona i rzeczywiście jest to, obie kobiety są bardzo piękne, a jeszcze w dodatku są, mają no, specyficzne też takie zdolności e, w dogadywaniu.
Interpersonalne?
Interpersonalne, tak, w dogadywaniu się w ludzi, w zdobywaniu doświadczenia, w załatwianiu różnych rzeczy, więc na pewno to musiała być taka bardzo, jak to się mówi po angielsku, easygoing osoba. E, trzeba było w sobie uruchomić po prostu tę część, a rzeczywiście przygotowania były żmudne i długie e, i no to było solidnych parę miesięcy rzeczywiście spotkań z informatorami, wchodzenia w, te, w ten świat, no.
Dostałaś takie propozycje?
Nie, ale dowiedziałam się, że na mnie popyt byłby, że wyglądam zbyt naturalnie, żeby na mnie popyt był taki mocny.
Blondynka, szczupła, słowiańska uroda, no to myślę, jak na tamte rejony geograficzne, no to myślę, że byłby popyt, więc już nie bądź taka skromna.
A widzisz, ale to nie ja powiedziałam, to powiedział profesjonalista zajmujący się tym, więc ja pozostanę aktorką.
To się nie zna, to się nie zna na tym. Powiedz mi, Paulino, czy w historii Emi jest jakiś pierwiastek wspólny z historią Pauliny Gałązki, że wiesz, from zero to hero, dziewczyna z małego miasta podbija, podbija serca widzów na planach seriali, filmów, przedstawień teatralnych.
O, i tutaj cię złapałam na tym, że nie wiesz, skąd jestem. Jestem z warszawskiej Pragi.
No to właśnie specjalnie o to zapytałem. Właśnie specjalnie o to zapytam. A, i stąd ten odcinek z Peją, żeby ci było łatwiej, żeby ci łatwiej było rozmawiać z tym panem.
<laughs> Tak się dogadać, dokładnie. Złapać wspólne fale. E, czy jest jakiś wspólny mianownik e, pod względem właśnie tego? Myślę, że no, no, większość z nas, jeśli nie pochodzi z jakiejś takiej, takiego, nie wiem, no, jakiejś znamienitej rodziny, no to jakby ma taką samą historię, nie? A to, że akurat zajmuje się czymś takim, na co większość ludzi jakby, na co jest reflektor w społeczeństwie, no to tak, tak, taka sytuacja.
W nawiązaniu do, do napisu na twojej koszulce, który ładnie tak, pre, pre, o tutaj widzę, wy, wy, Dokładnie, mi było dużo wolności i swobody na planie filmowym, czy wszystko było sztywniutko, co do milimetra, że nie mogłaś sobie, mówiąc kolokwialnie, popłynąć w swojej roli, w tekście?
Liberté. A, pytasz o improwizację.
Na przykład, czy było dużo wolności na planie zdjęciowym?
Eee, ojejku, to są zawsze takie trudne pytania, wiesz, bo mi jest zawsze tak ciężko tak fragmentarycznie ocenić jakby.
To mogę zawsze zapytać, dlaczego aktorstwo i dlaczego Paulina Gałązka?
To też są trudne pytania. <laughs> Słuchaj, nie, no bo to tak, jakby pracujesz, masz trzydzieści siedem dni zdjęciowych, gdzie pracujesz nad czymś i czasami są takie sceny albo takie sekwencje scen, w których jest więcej wolności, a są takie, w których jest mniej, ponieważ są bardziej techniczne, albo na przykład lokacja, jacht determinuje to, że wszyscy, że nie mamy zbyt dużo wolności do improwizacji. Ale tam, gdzie się dało, no to tam próbowaliśmy jakby, no mieliśmy też próby przed filmem, więc tam próbowaliśmy spulchniać i dodawać coś.
Nie obawiasz się, zbliżając się powoli do brzegu, że producenci filmów pornograficznych soft porno będą teraz do ciebie dzwonić? Słuchaj, bo ja obejrzałem film.
Aha.
Chapeau bas.
Aha. <laughs> Ale dlaczego powiedziałeś to w tym samym zdaniu, w którym powiedziałeś, pytałeś, zapytałeś mnie, czy nie obawiam się, że będą dzwonić do mnie reżyserzy soft porno.
Aha. Bo tak, wiernie, myślę, że myślę, że aktorki, myślę, że aktorki... Zobacz, jak ona się zajebiście śmieje. Zrobię z tego dżingla.
<laughs>
Zajebiście, nie? Nie, chodzi mi... Wie...
To odpal mi piątaka <laughs> z tego dżingla.
Wiesz co? Zapomniałam portfela, ale innym razem. O, Łuka, Łukasz ma jakby co, Łukasz z Movies Room. Dobrze, ostatnie pytanie, wracając do tego, nie, bo nie obawiasz się konkurencji, bo widzę, że naprawdę autentycznie zagrałaś te mocne role.
Aha, ale konkurencji co to znaczy?
No konkurencja, że z amerykańskiego przemysłu filmowego będą dzwonić. Hi, you are Paulina Gałązka from Poland, from this new movie Dziewczyny z Dubaju.
O Jezu, niech dzwonią.
Niech dzwonią, wy sprawdzajcie film Dziewczyny z, z Dubaju, Paulina Gałązka, jedna z głównych ról, ról w filmie Dziewczyny z Dubaju Marysi Sadowskiej. Serdecznie polecam. Dzięki za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Hej!
Dawaj tutaj. Bo już.